No dobrze, moi drodzy, dzisiaj sprzątanie. Dzisiaj sprzątanie i zobaczymy, co one na nie. Pip, pip, pip. O, proszę, pierwszy kociak <laughs> kociego pokoju zaczął się bawić. Zainicjował zabawę. Czekajcie, bo chciałam wam spod tego łóżka powymiatać zabawki. O, patrzcie, jaka fajna zabawka. No. Jaka fajna zabaweczka. Mamusia przyszła się popisywać, tak? Mamusia przyszła na występy gościnne. Przepraszam. Przepraszam panią. No, siomi stamtąd. Siomi, siomi. No zawsze jakiś kotek musi. Hop. Zawsze jakieś kocisko tam musi mi przeszkadzać. No zobaczymy, co będzie dalej, bo dzisiaj będzie odkurzacz. Tak. Będzie odkurzacz i zobaczymy, co to się stanie. Jak tu można w takich warunkach pozamiatać? Jak? <laughs> Przyszła Malinka się pokazać, kochana. Skąd myście takie grudy wzięły? Jakiegoś tynku? Jak słowo honoru, to nie jest żwirek, to jest tynk ze ściany. To ci dopiero ciekawostka. Kto mi tak przeszkadza? Kto? Kto jest takim przeszkadzaczem? Kto jest takim <laughs> przeszkadzaczem? Malinka, idź. No idź, bo żeś dupskiem zasłoniła. No zobaczcie, jakie tutaj są wesołe. Taka tu wesoła brygada. Tak? A. I do kuwety, i z kuwety. I tutaj w ogóle, słuchajcie, zamiatanie do większego sensu nie ma. A może ma chociaż mniejszy sens, co? <laughs> Kto jechał na miotle? Mamy tu czarownicę kociego pokoju. Płci męskiej, a co to nie ma dyskryminacji płci? Czarownica i koniec.
Przepraszam, przepraszam, przepraszam. Bardzo przepraszam. Dobra, na razie zrobiliśmy tak. I to uważamy za swój sukces. Teraz. Czy było po pozwolenie na sikanie było? Nie było. Dopiero kuwety posprzątane, a ty już brudzisz mi to. No. Dwa takie pokoje mieć, kocie, to ja dziękuję. Po prostu o czwartej ciotka będzie musiała wstawać, bo widzę, że dzisiaj sobie zrobiła ciotka wolne i luzik i teraz będzie musiała tak zapitalać ze wszystkim, że normalnie strach się bać, wiesz? <laughs> Przestawimy może tutaj, nie wiem, czy dobrze, zaraz zobaczymy. Bo one tutaj tak szaleją w różnych miejscach. Najlepsze to jest chyba ta miotełka jednak. Przepraszam cię, babciu, przepraszam cię, babciu. Przepraszam. <laughs> Nie wolno wchodzić do zmiotki. Powtórz. Nie wolno wchodzić do zmiotki. No. Ty. Okej. Dobra, słuchajcie, teraz zobaczymy, jak koteczki sobie radzą z odkurzaczem. <laughs> Tylko coś tutaj, uwaga, uwaga, odkurzacz nadchodzi.
Widzę, że nie ma takiej tragedii strasznej. Chociaż niektórzy się chcą schować. Niektórzy się chowają. Niektórzy się tutaj zaczaili. Tu są jeszcze jacyś. A gdzie mama Malinka? O, tam jakie, jakie kociątko przestraszone. Tak? No to się nie ma co bać. Jerzyneczko kochana. Zobacz, nie ma się co bać. No, zobacz. No nie, ojej. O, no widzisz, jak ładnie teraz wyglądasz z tą tęczą nad głowką, nad główką. Pięknie po prostu. No to co? Wy się boicie? No wy tak sobie. Wy tak sobie. No dobra, nie będziemy za długo sprzątać, tak? Wystarczy? Nie, jeszcze troszkę. Musicie się nauczyć. O, Malinka się objawiła. Gdzie ty byłaś, powiedz, jak ja odkurzałam? Ja ciebie w ogóle nie widziałam. Nie wiem, jak ty reagujesz. O, proszę, a teraz dzieciaczki mają posprzątane w miarę oczywiście. Posprzątane. Nakarmione, napojone, zmieniony trochę wystrój wnętrz, że tak powiem. Ja doceniam, żeście się przyzwyczaili do tego, <laughs> co tu się dzieje, bo tu jest po prostu totalne, totalne, nie wiem jak to nazwać. Hmm, jak po wybuchu po prostu. Tyle rzeczy. Ale ufam, że koteczki są w tym wszystkim bardzo szczęśliwe, że mają bardzo fajny plac zabaw. I to jest najważniejsze, ale rzeczywiście jak ktoś wchodzi na tego live'a, to myśli sobie, Boże, co się dzieje w tym pokoju? Bo jeszcze ktoś nie rozumie na przykład, że to jest tak zwany koci pokój w domu tymczasowym. I myśli, że ja mam tak po prostu w mieszkaniu. A to i byłoby ciężko, chociaż, chociaż, jak na przykład Agnieszka nasza od Melisy i Bazylii i komiksów zapoznawała te dwie koteczki ze sobą, to zrobiła właśnie podobnie w swoim domu, bo tak to się powinno robić, że tyle zasobów, tyle przeszkadzaczy, tyle miejsc do schowania, tyle miejsc do jakiejś tam próby zabawy, że po prostu nie ma gdzie nogi postawić i wtedy koteczki sobie lepiej sobie radzą z takimi sprawami jak poznawanie siebie. Ona zrobiła to naprawdę z głową i naprawdę mądrze. Także może być ekspertem.
Ale wymagało to życia w jakiś czas w takim natłoku różnych właśnie kartonów, różnych tuneli, różnych skrytek, ale się opłacało. Ona jest taka, to jest taki wierny kotek, naprawdę strasznie wierny, taki wierny koteczek, tak. Zawsze przy mnie, zawsze mi tu przy nodze leży taka kochana kiciunia, taka śliczna moja malutka kiciunia. Taka cieplutka i taka fajna już jest, wiecie, taka się robi kluseczka. Taka kluseczka, tak. A czy to będzie kiedyś kluseczka? Na pewno, na pewno to będzie kluseczka. Pokaż się, klucha. Oj, pokaż się, klucha, pokaż. Piękna klucha, piękna, piękna klucha, jaka ciepluteńka, jaka kochana. Cudowna. Cudowna koteczka. No dobrze, moi kochani, nie wiem, co z tego filmiku dzisiaj będzie, bo trudno powiedzieć, co tam się dokładnie nagrało, czy jakieś fajne scenki, ale jak już Bogusia jest w domu, to może nagra coś fajnego. To może nagra na przykład, co się działo o czwartej. Wprawdzie ci po ciemku, ale może będzie coś widać. No dzisiaj Jerzynka jest naszym kochanym bączkiem. Powiedz mi, Jerzynko, czy to ty byłaś na tym zdjęciu? To ty byłaś, a ja napisałam. Nie, to ty byłaś. Dobrze, napisałam, że to ty. Wszystko dobrze, ty masz te piegi, a Agreścik nie ma wcale piegów i ty masz tutaj taką plamkę śliczną, o, pod taką śliczną plameczkę, tak, kochanie. Boże, one są takie delikatne. O proszę, Agreścik, pokaż Agreścik, dziób. Żadnych piegów, nic, ani mru-mru. <laughs> Dobra, moi kochani, bo dzisiaj zabalowałam po prostu w kocim pokoju na amen. Pa, pa.